Witajcie, z tej strony Hubert z Flycars i wracam do Was z kolejną dawką informacji. Dzisiaj nieco z innej perspektywy, ponieważ nie o autach, a o akcyzie i rejestracji sprowadzonego pojazdu. Dzisiaj znajdujemy się w Rzeszowie w jednym z naszych biur. Jeżeli nie mieliście okazji jeszcze nas odwiedzić, to serdecznie zapraszamy. Natomiast teraz powiedzmy sobie o tych kilku istotnych kwestiach, o które najczęściej pytacie. Więc co z tą akcyzą? Kiedy nasze auto już przyjedzie do Polski, mamy czternaście dni na to, by zgłosić wniosek akcyzowy oraz w sumie trzydzieści dni od daty przyjazdu do kraju na jej zapłatę. Ważne jest, aby koniecznie złożyć ten wniosek w ciągu maksymalnie czternastu dni, żeby nie narażać się na karę, ale skąd mamy wiedzieć, ile to ma być? Potrzebujemy znać wartość naszego auta w Polsce w takim stanie, w jakim do nas przyjedzie. Potrzebujemy również znać procent, jaki powinniśmy policzyć, kiedy już ustalimy tą wartość. By wiedzieć, ile jest warte nasze auto w obecnym stanie, potrzebna jest opinia rzeczoznawcy. Jest ona niezbędna dla naszego spokoju, ponieważ nie narażamy się na spór z urzędem i nie dostaniemy pisma o wyrównanie przelanej kwoty. Jest to zdecydowanie pierwszy krok, który należy podjąć zaraz po przyjeździe naszego pojazdu. Bez opinii rzeczoznawcy nie ustalimy dokładnej wartości. Na dokumencie, który otrzymamy od rzeczoznawcy, powinna być rubryka współczynnik uszkodzeń ukrytych. A tak wygląda przykładowy, przykładowa ekspertyza. To jest kilkustronicowy taki dokument, gdzie mamy podane wyposażenie. Są tutaj zdjęcia pojazdu, uszkodzonego oczywiście, oraz na samym końcu dwie najważniejsze rubryki, czyli wyliczenie wartości pojazdu w stanie uszkodzonym oraz podsumowanie. I tutaj są dokładne, dokładne liczby, na których podstawie wyliczamy procent akcyzy. Skoro już znamy tą wartość, przyszedł czas na policzenie procentów. Procent, który należy policzyć, jest przypisany do silnika. Dla silników do pojemności dwa zero włącznie jest to trzy i jedna dziesiątych procent, natomiast dla silników o wyższej pojemności jest to osiemnaście i sześć dziesiątych procent. Jeżeli zakupiliśmy pojazd z silnikiem hybrydowym, tu sytuacja jest przyjemniejsza. Procent, który liczymy, jest około dwa razy mniejszy. Dla silników, e, poniżej dwa zero włącznie jest to jeden przecinek pięćdziesiąt pięć procent, natomiast powyżej dwa zero jest to dziewięć przecinek trzy procent. Mamy również auta elektryczne i zabytkowe oraz dostawcze, motocykle, skutery, przyczepy. Takie pojazdy są zwolnione z akcyzy. Pełną listę pojazdów zwolnionych z akcyzy znajdziecie w opisie.
Nie martwcie się, że kwota akcyzy Was zaskoczy, gdy auto już do Was przyjedzie. Specjalnie dla naszych klientów szacujemy koszty akcyzy jeszcze przed zakupem pojazdu. Podajemy pełne szacunki od kwoty potrzebnej do licytacji aż po naprawę. Ale wracając do akcyzy. Płacimy ją przez internet. W tym celu pokażę Wam, jak uzupełnić rubryki.
W pierwszej kolejności wchodzimy na stronę Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych. Następnie w prawym górnym rogu szukamy zakładki Utwórz konto. W tym miejscu powinno nas przekierować na inną stronę urzędu, za pośrednictwem której dokonujemy rejestracji. Naciskamy Załóż konto, a następnie wybieramy zakres uprawnień. Dla naszych zastosowań wystarczą uprawnienia podstawowe i właśnie takie powinniśmy wybrać. Po wybraniu zakresu uprawnień naszym oczom ukaże się formularz, który należy wypełnić naszymi danymi osobowymi. Następnie musimy potwierdzić zgody RODO i tak dalej. Kiedy sfinalizujemy tworzenie konta, możemy wrócić do portalu e-Zefir, na którym będziemy uzupełniać formularz dotyczący wniesienia podatku akcyzowego za nasz pojazd. Pierwszym krokiem na stronie głównej jest kliknięcie w ten mały zielony samochodzik z podpisem Wypełnij deklarację wewnątrzwspólnotowego nabycia samochodu. Następnie w lewym górnym rogu strony znajduje się przycisk Wypełnij formularz, należy go nacisnąć. W tym momencie zaczyna się fizyczne wypełnienie wniosku akcyzowego. Kolejno uzupełniając, wpisujemy N I P lub PESEL, następnie wymyślamy numer dokumentu. Tutaj mamy pełną dowolność. Dla przykładu może to być ym, podatek za B M W jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem. Ważne, by wszystkich znaków było dziewiętnaście. W rubryce poniżej wybieramy urząd, a obok zaznaczamy nasz cel, jakim jest złożenie deklaracji. Przechodząc dalej, z lewej strony ekranu naciskamy dane podatnika. Tutaj zaznaczamy, że jesteśmy osobą fizyczną, a nasz status jest inny, to znaczy jesteśmy jedynym właścicielem pojazdu. Poniżej uzupełniamy swoje dane osobowe i lecimy dalej. W podpunkcie C jest tylko jedna rubryka, w której wybieramy dane wpisane ręcznie. I te dane uzupełniamy w zakładce D o nazwie Wysokość podatku akcyzowego. W tym miejscu niezbędna jest opinia rzeczoznawcy, ponieważ większość danych po prostu z niej przepisujemy. Uzupełniając rubryki natrafiamy na takie, które nie są oczywiste. W miejscu numer dotyczy zaznaczamy W I N. W pytaniu o datę powstania obowiązku podatkowego wpisujemy dzień przyjazdu auta do Polski. Uzupełniając kolejne rubryki docieramy do podstawy zwolnienia. Jeśli nasz pojazd nie kwalifikuje się, to pole zostawiamy puste.
Teraz rubryka najważniejsza. Podstawa opodatkowania. Opinia rzeczoznawcy zawiera pole o nazwie współczynnik uszkodzeń ukrytych. Wyciągamy kalkulatory i liczymy. Podaną kwotę należy podzielić przez jeden przecinek dwadzieścia trzy. Otrzymany wynik znowu musimy podzielić, tym razem w zależności od pojemności silnika. Jeżeli jest to poniżej dwóch litrów, to nasz wynik dzielimy przez jeden przecinek zero trzydzieści jeden. Natomiast gdy pojemność silnika jest większa niż dwa litry, to wynik dzielimy przez jeden przecinek sto osiemdziesiąt sześć. Po wykonaniu tych działań wynik wpisujemy w nasze pole. Czas na kwotę podatku. Ustaliliśmy już kwotę wyjściową, teraz liczymy procent. Tak jak wspomniałem, każdy silnik ma przypisaną własną stawkę. Kiedy uzupełniamy dane podstawa opodatkowania, automatycznie powinna pojawić się nowa rubryka stawka podatku. Zaznaczamy w niej odpowiedni procent. Gdyby jednak rubryka się nie pokazała, to sami liczymy i uzupełniamy brakującą rubrykę. Dlatego dla przykładu, jeśli nasza kwota wynosi dwadzieścia tysięcy złotych, a nasze auto ma mniej niż dwa litry pojemności, to z dwudziestu tysięcy liczymy trzy przecinek jeden procent, co daje sześćset dwadzieścia złotych do zapłaty. Teraz potrzebna nam będzie faktura, którą wystawił broker. W rubryce Dowód własności zaznaczamy faktura, a obok pojawi się kolejne okno, w którym uzupełniamy jej numer. Powinien się znajdować w prawym górnym rogu, zaraz przy dacie jej wystawienia. Ostatnie trzy kolumny uzupełniają się automatycznie i powinna tam znajdować się kwota naszej akcyzy pomniejszona o ewentualną zniżkę. Ostatnia kolumna, czyli podatek akcyzowy do zapłaty, mówi nam ostatecznie, ile musimy zapłacić. Przechodząc do ostatniego punktu, znowu uzupełniamy swoje dane. Gdy wszystko już wypełnimy, w prawym dolnym rogu naciskamy Wygeneruj dokument. Następnie przechodzimy do zakładki Moje dokumenty i zaznaczamy Do wysyłki. Nasz dokument musimy podpisać, więc w zakładce Akcje wybieramy podpis kwotą przychodu z P I T. Uzupełniamy niezbędne dane i czekamy na potwierdzenie. Kiedy rubryka Podpisany będzie uzupełniona zielonym znaczkiem, znowu wybieramy akcję i wysyłamy nasz dokument. Przyjemne już za nami, czas na płatności. Wchodzimy na stronę banku i wybieramy opcję przelewu podatkowego. Jako formularz zaznaczamy A K C myślnik U S. Automatycznie powinny się wygenerować dane Urzędu Skarbowego w Nowym Targu. W miejscu, gdzie mamy wprowadzić okres, jeżeli to możliwe, Wybieramy typ okresu, dzień i tam wprowadzamy datę przyjazdu auta do Polski, taką samą jak na wniosku. Należy wziąć pod uwagę fakt, że jeżeli płatność jest wykonywana z konta innej osoby niż tej, która złożyła wniosek, trzeba wprowadzić dane wnioskodawcy w odpowiednie pola formularza przelewu. Pozostaje tylko wpisać kwotę, jaką wygenerowaliśmy na wysłanym wcześniej dokumencie i czekać na zatwierdzenie przelewu. Czasami jest to chwila, a czasami cały dzień. Gdy płatność zostaje zaksięgowana, wracamy na stronę urzędu. Logujemy się, wchodzimy w zakładkę Moje dokumenty, ale tym razem zaznaczamy Odebrane. Powinno znajdować się tam potwierdzenie zapłaty naszej akcyzy. Klikamy w nazwę pliku, który powinien być koloru zielonego. W prawym górnym rogu będziemy widzieć dwa dokumenty. Wchodzimy w ten podpisany widok w formie H T M L. Nie pozostaje nam nic innego, jak wydrukować potwierdzenie.
Skoro już wiecie, jak zapłacić akcyzę, czas na rejestrację. Tutaj ważna informacja, aut sprowadzonych z U S A nie obowiązuje trzydziestodniowy czas rejestracji. Taki limit wrócił na auta kupione w Unii Europejskiej, czyli rejestrujemy, kiedy już naprawimy. Dokumenty potrzebne do rejestracji. Potrzebujemy przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego amerykańskie title, prawo posiadania. Jest to taka nieduża, kolorowa kartka, natomiast jest najważniejszym dokumentem, bez której nie zarejestrujemy auta. Lepiej jej nie zgubić, ponieważ wyrobienie takiego dokumentu ponownie jest problematyczne i bardzo czasochłonne. Potrzebna jest również faktura zakupu. Taki dokument wystawia broker. Kiedy auto przyjeżdża do Europy, trzeba zapłacić cło. W ramach potwierdzenia zapłaty dostajemy dwie lub trzy takie kartki, które również musimy przetłumaczyć. Należy też mieć ze sobą potwierdzenie zapłaty akcyzy, które, jeżeli wypełniamy przez internet, generujemy również przez internet. Kiedy już mamy cały komplet dokumentów, wybieramy się do urzędu. Pomimo że jest możliwość rejestracji pojazdu online, jest ona na tyle czasochłonna, że lepiej pójść, złożyć wniosek wraz z dokumentami i mieć po prostu z głowy. Nie przejmujemy się możliwymi błędami, a za to cierpliwie i w spokoju czekamy na decyzję. Uszkodzone pojazdy z U S A musimy zarejestrować na tak zwane tablice próbne, czerwone, na których to możemy udać się na stację diagnostyczną i wykonać badanie techniczne. W przypadku samochodów sprowadzonych z U S A, uszkodzonych, potrzebujemy dwóch badań: powypadkowe i okresowe oraz tak zwane zaświadczenia D I P, dane identyfikacyjne pojazdu, które wykonuje dla nas oczywiście diagnosta. Całe koszta przeglądu to około dwieście złotych. Mam nadzieję, że film dostarczył Wam masę informacji, które pomogą Wam przebrnąć przez papierologię. W razie jakichkolwiek pytań oczywiście zapraszam do kontaktu z nami. Na dzisiaj to już tyle. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Zaznaczając dzwoneczek, będziesz otrzymywał powiadomienia o nowych filmach. Nie zapomnij polubić nas na Facebooku.